A dzisiaj idziemy sobie obejrzeć tor straceńców na zajezdni Nowej Hucie. Tutaj wyjeżdża Stadler, muszę go przepuścić. No, tak więc już jestem po drugiej stronie. Tam jest ten plac straceńców. Niestety światło mi przeszkadza w nagrywaniu, ale trudno. Poświęcam się dla was. Zaraz zobaczymy, co tutaj mają. Jest jakaś doczepa C3, a z tyłu E1. Na dniach otwartych tej zajezdni widziałem, że ta doczepa ma numer HB544. A więc z tą doczepą możemy się już pożegnać, bo ona idzie pewnie na złom. Tam z tyłu stoi E1. Tutaj już od kilku lat stoi N8S NF HK458. Idziemy oglądać z innej strony. Ogólnie historia jest taka, że przy tej zajezdni zjawiłem się, żeby nagrać księżniczkę. Ostatni raz na trasie, a w zasadzie już na zjeździe do zajezdni. Około 18:10, 20 powinna tu być. Znaczy przy tej pierwszej bramie. Będę się musiał śpieszyć. A jest 17:50 coś. O, tutaj rozwalone drzwi. Ci coś tutaj ciągle robią. Mam zdjęcia ze stycznia i one wyglądają inaczej. O. Zaraz się dowiemy, co to jest za E1. Kurde, tutaj się nie za wygodnie chodzi. To jest problem. Okej, słońce się zasłoniło. HT135. Tak więc widać, że te wiedeńce przerabiają na techniczne. Chociaż nie wiem, po co on tu stoi. Pewnie też może pójdzie na złom. O, ta zajezdnia woli się posługiwać wagonem o numerze 155, którego mogliście widzieć w jednym z moich filmów. A więc nie wiem, może on też pójdzie na złom.
Podobno jest gdzieś zachowana doczepa HB o numerze 503. Ja nie wiem, czy to prawda. Ona ma być podobno jako muzealna. Ale to są tylko plotki. Dzisiaj też ostatni raz można było zobaczyć parówkę, czyli warszawskiego 13 o numerze 503. No i Kraków podobno też ma własną trzynastkę o numerze 400, ale to też jest taki jeden wielki pytajnik. O, tam już widzimy wózek. Najprawdopodobniej z tego wagonu, chyba nie, chyba z tego N8S-a. Teraz mnie taka rzecz naszła, bo podobno w zajezdniach nie wolno nagrywać. O, tam widzicie parówkę. Ogólnie w tym roku na liniach historycznych było bardzo dużo premier. Na przykład MAN SL200 chyba był premierowy w tym roku. Scania CR 111 oraz z tramwajów Konstal N o numerze 9. MAN SN3 chyba, Zeppelin w tym roku. A z tego, co było widziane na dniu otwartym zajezdni Podgórze, to już jest szkieletor zbudowany drugiego SN1. Więc kto wie, kto wie. Kurde, nie wiem, jak tam się dostać bliżej, tam jest dużo krzaczorów. Poza tym nie chcę się narazić na jakiś zakaz, więc tam wolę nie podchodzić. Spróbuję wam to stąd nagrać jakoś przy przybliżeniu. Ogólnie rok temu też robiłem taki podobny film. Właśnie z pokazania tej zajezdni, ale tam nic ciekawego nie było. Stały tylko GT8SU na tym torze straceńców, przy którym byliśmy. Ale obecnie już zostały po nich resztki. Bo poszły na modernizację. Jeden o numerze RF328 już jeździ. Taki jak ten. I drugi RF330. O, tam możecie zobaczyć zabytki. A RF330 jest już prawie ukończony. Ostatnio z tego, co widziałem w programie do sprawdzania, gdzie jest dany tramwaj, to on już był testowany. Także możliwe, że za niedługo zobaczymy go na trasie.
No, także już możemy skończyć. No więcej tu nie ma nic do pokazania, tu stoi HW101. Trzeba tu motorniczy koło mnie zaparkował, trzeba to jakoś pokazać, tak by się nie narażać. Ajajaj. Tam stoi ta NK o numerze 9. Próbuję to jakoś nagrać, żeby mnie nikt nie dupnął. Chociaż niby co ja robię złego. Tam jest ta NK. Tam jest też Konstal 105N, który brał udział w krakowskiej Nocce 24. Fajna impreza. No, także możemy już kończyć, bo nie mam już nic wam ciekawego do pokazania. Także to był pierwszy film z głosem. Jak się przyjmie, to może będzie więcej. No, nara. Ogólnie to wam zapomniałem powiedzieć. Dzisiaj była parada tramwajowa i wszystko by było ok, ale nie było NGT 8, Rotaxa, reszta chyba była. I GT6, bo GT6 pojechała do Warszawy. Tak więc no tak średnio trochę. A i nie było wagona K, ponieważ on pojechał do Poznania. A w zamian właśnie dostaliśmy tą parówkę i tą księżniczkę, czyli 102 NA, 13N od Warszawy, 102 NA od Poznania. Zabrali nam GT6, która powiedzmy jest jednym z najfajniejszych tramwajów historycznych. No ale no cóż, tak bywa. Jeszcze taki staram się mi pokazać, w tamtym miejscu stały autobusy, potocznie zwane pasiakami, które pojechały do innych miast. Na przykład do Łodzi, Śląska, chyba w MZK Kutno, coś tam jeszcze, jakieś inne. Tak więc takiego szybką ciekawostkę wam podaję. A ja czekam na księżniczkę. Obecnie chyba czwórka jedzie. No. Stwierdziłem, że jak miałem co robić, to ponagrywam coś. W ogóle zostało około 18 dni do zakończenia umowy z Mobilisem, co sprawi, że znikną AMZ-y i Mercedesy Conecto, a w zamian dostaniemy Many i Scanie. Tak średnio się z tym czuję, ale no cóż, tak najwyraźniej trzeba było zrobić. No, a ja tutaj czekam.